Witam Państwa na podsumowaniu dnia. Wczorajsza sesja przyniosła wzrosty. Z kolei dzisiaj w nocy doszło do niewielkich spadków. Bardzo ważne wsparcie jest na poziomie dwa tysiące dziewięćdziesiąt. Przebicie tego wsparcia przez korpus czerwonej świecy wygenerowałby krótkoterminowy sygnał sprzedaży. Potem, aby zobaczyć korektę wzrostów z wrześniowego dna, musielibyśmy zobaczyć przebicie poziomu dwa tysiące sześćdziesiąt pięć. Jeśli tego, jeśli to się nie stanie, to rynek może dalej iść w górę. Teraz popatrzmy na sytuację w dłuższej perspektywie. Popatrzmy na świece dzienne. Rynek już wzrósł naprawdę bardzo wysoko. I mamy sytuację taką, że silny opór jest między dwa tysiące sto i dwa tysiące sto trzydzieści dwa. E, więc tak, jesteśmy w obszarze silnego oporu i tutaj przesilenie może nastąpić w każdym momencie. Teraz musimy pamiętać również o tym, że próba przebicia tego oporu z marszu po prostu się może nie udać i jeśli nie teraz w ciągu najbliższych kilku, kilkunastu godzin dojdzie do przesilenia, no to nastąpi ono w ciągu najbliższych kilku sesji. Wtedy moglibyśmy mieć jakiś ruch w dół, natomiast potem w dłuższej perspektywie prawdopodobnie znowu będziemy próbowali ten opór przebijać. Przejdziemy teraz do sytuacji na wykresie DAX-a. Na DAX-ie w perspektywie świec czterogodzinnych mamy sytuację dosyć podobną. Przebicie poziomu dziesięć osiemset pięćdziesiąt, a wcześniej tego tutaj lokalnego szczytu generowałoby sygnał sprzedaży, ale musi to potem zostać potwierdzone przebiciem poziomu dziesięć tysięcy siedemset, więc tutaj z grą na spadki trzeba uważać. E, zwłaszcza można powiedzieć, że ten tłum rynkowy jest w tej chwili zaślepiony wizją tego, że mamy czwarty kwartał i rynek może tylko rosnąć, co oczywiście nie musi być prawdą. E, więc korekta, jeśli nie nastąpiła do tej pory, no ona może się pojawić w ciągu najbliższych dni. Teraz jeżeli byśmy popatrzyli sobie na to wszystko w dłuższej perspektywie, no to przebicie oporu na poziomie dziesięć dziewięćset, na razie on jest tylko przekroczony, powinno skutkować tym, że wracamy tutaj na te lokalne opory, to są poziomy około jedenaście sześćset do jedenaście siedemset pięćdziesiąt. Wydaje się, że to jest chyba raczej mało prawdopodobne, aczkolwiek no, różne już sytuacje na rynkach wszyscy z Państwa pewnie widzieli. Przejdziemy jeszcze do polskiego rynku, który no, jest nadal słaby. Tutaj bardzo ważny opór krótkoterminowy jest w rejonie dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć. Jeżeli byśmy założyli, że na rynkach zachodnich dojdzie do realizacji zysków, no to tutaj możemy mieć pod tym oporem jakieś cofnięcie i możemy jeszcze testować tutaj ostatnie dołki. Natomiast dopiero potem, po nieudanej próbie przebicia tych ostatnich dołków, moglibyśmy mieć jakieś wzrosty. W przeciwnym wypadku, jeżeli byśmy mieli dalsze wzrosty na rynkach w Stanach Zjednoczonych, to być może dojdzie do przebicia poziomu dwa tysiące dziewięćdziesiąt pięć i z opóźnieniem nasz rynek zaatakuje tutaj ten silny opór między dwa sto sześćdziesiąt pięć a dwa sto osiemdziesiąt pięć. Przechodzimy do rynku walutowego. Na wykresie euro-dolara dotarliśmy do poziomu około jeden zero dziewięć trzydzieści dwa. Dołek ze środy jest trzydzieści kilka pipsów niżej. Wydaje się, że w perspektywie do jutrzejszej sesji możliwe jest przetestowanie, możliwy jest powrót do tego tutaj ważnego dołka. Próba przebicia tego bardzo ważnego dołka nie powinna się udać. Popatrzmy teraz na skalę spadku, znaczy na czas trwania tutaj tych spadków z tego szczytu do tego dołka. One trwały tyle czasu, natomiast korekta trwała tyle czasu. Nawet krócej jeszcze. Tutaj mieliśmy szczyt. Więc korekta była naprawdę bardzo krótka. I biorąc pod uwagę ten czynnik czasowy, myślę, że korekta powinna potrwać dłużej, znacznie, więc po nieudanej próbie przełamania poziomu jeden zero dziewięć możemy wrócić do poziomu około jeden zero, jeden dziesięć siedemdziesiąt kilka pipsów, to jest ten szczyt z piątku, a być może jeszcze będzie apetyt na atak na silny opór na poziomie jeden jedenaście. Prawdopodobnie nie zostanie przebity i w dłuższej perspektywie prawdopodobnie przyszły tydzień moglibyśmy mieć e, ruch na południe. E, dolara do złotego. Spadki z tego szczytu mogą mieć postać trójfalową, czyli jakaś fala A, odbicie fala B, potem C. I w dłuższej perspektywie, wtedy kiedy euro-dolar będzie ponownie spadać i będzie szansa na przebicie poziomu jeden zero dziewięć, <clears throat> tutaj z kolei możliwa, możliwa byłaby próba powrotu na szczyt z marca na poziomie trzy dziewięćdziesiąt siedem. Na wykresie cen złota po przebiciu bardzo ważnego wsparcia na poziomie tysiąc sto sześćdziesiąt trzy doszło do sporych spadków, przebite zostało kolejne wsparcie na poziomie tysiąc sto czterdzieści. W perspektywie najbliższych sesji e, miejsce, gdzie można byłoby próbować grać na wzrosty, to jest dopiero to wsparcie w rejonie około tysiąc dziewięćdziesiąt osiem tysiąc sto cztery. Wcześniej nie ma szans na jakieś mocniejsze, trwalsze odbicie. E, I potem zobaczymy, czy odbicie będzie tylko korekcyjne i potem czeka nas jeszcze kolejny ruch w dół z nowym dołkiem, co jest niestety prawdopodobne, czy też będziemy mieli poważniejsze odbicie na złocie. Na wykresie cen ropy po bardzo silnym wzroście z tego dołka do piątkowego szczytu doszło tylko do lokalnej korekty. Dzisiaj jest próba przebicia tutaj tego lokalnego szczytu z piątku i również próba przebicia tutaj tych oporów. Jeśli się to nie uda, rynek może ruszyć na dół. Potem, jeśli by się udało przebić tutaj tą linię poprowadzoną przez ostatnie lokalne dołki, możemy zobaczyć w końcu jakąś większą korektę tych wzrostów z tego dołka. Natomiast potem w dłuższej perspektywie można byłoby oczekiwać wzrostu do poziomu około czterdzieści osiem czterdzieści. Drugi scenariusz alternatywny, jeśli e, rynek zrobił tutaj niewielką korektę, no to w perspektywie najbliższych dni możemy już iść do poziomu czterdzieści osiem czterdzieści. Prawdopodobnie próba przełamania tego oporu się nie uda i rynek zacznie się tutaj cofać.
To wszystko na chwilę obecną. Zapraszam Państwa na szkolenie o godzinie osiemnastej, omówienie sytuacji na najważniejszych instrumentach w krótkiej i średniej perspektywie, jak to wykorzystać w tradingu. Zapraszam, do usłyszenia.